Cześć, witam Cię na kanale Wolf Expedition, jestem Kacper. Znajdujemy się w miejscowości Neple. Za mną widać rzekę Krzna, którą zaraz dopłyniemy do rzeki Bug, skąd wystartujemy z naszym spływem. Właśnie taką wyprawę zaplanowałem. Płynie ze mną mój brat, którego będzie widać potem jeszcze na nagraniach. Mieliśmy plan wodować się na samym Bugu, ale niestety wokół, znaczy przy samym brzegu została postawiona siatka, która niestety utrudnia wodowanie. Tak też, takie też informacje uzyskałem od Straży Granicznej, dlatego wodujemy się na rzece, która jest dorzeczem Bugu. W ogóle w planach mieliśmy ruszyć z miejsca, w którym stykają się trzy granice, trójstyk taki e, graniczny, Polski, Białorusi i Ukrainy. Niestety no, przez problemy e, takie między innymi logistyczne, że trzeba byłoby kajak wyprowadzać tutaj na kolanie Bugu na wysokości Terespola, no to zdecydowaliśmy się, że zwodujemy się kawałek dalej. No ale teraz widząc po tym, co się dzieje w ogóle na, na, na brzegu rzeki, no to chyba w ogóle albo lepiej tutaj startować z jakiegoś dorzecza, albo w ogóle z bodajże miejscowości Niemirów, jeśli dobrze pamiętam, czyli tutaj z miejsca, gdzie już jakby jest teren typowo nasz, krajowy polski. Także przed nami ponad trzysta kilometrów do ujścia do Narwi. Na razie pogoda prześliczna, świeci słoneczko, trochę chmurek, więc jest przyjemnie. Już jesteśmy spakowani, więc zaraz wchodzimy do kajaków i ruszamy w drogę. Także do zobaczenia. Wypłynęliśmy już na, na Bug. No niestety siatki nie widzieliśmy, więc... Znaczy no w sumie trochę tam było jakiejś takiej siatki wzdłuż granicy, więc no może i faktycznie. Ale płynie się teraz fajnie. Rzeka szeroka. No wygląda przepięknie, no. Dziko. No na tym odcinku na pewno nikogo nie spotkamy, żadnych miast, bo chyba nie ma już żadnych miejscowości, przynajmniej na tym odcinku granicznym mi chodzi. Żadnego miasta, nic takiego. No ale jest ślicznie. Fajnie. Właśnie się zatrzymaliśmy na, na jednej z takich plaż. Brat się tam przepakowuje. No i płyniemy. Cisza, spokój. Coś pięknego.
Spójrzcie, odcinek rzeki dwóch skrajności. Z jednej strony płot, zasieki i niestety to częściowo powpadało do rzeki, więc no tragedia, a z drugiej nie ma nic. Ani płotu, ani zasieków. Z jednej strony się wszyscy bronią, z drugiej nikt się nie broni. Nie widzą zagrożenia. A zobaczcie tutaj. Zasieki wpadły do, do rzeki, nabrały syfu. I tak się, można powiedzieć, ciągnie, odkąd płyniemy, tylko częściowo tego nie widzimy czasami, bo pewnie ten płot jest trochę głębiej zbudowany. No ale tak jest. A z drugiej nie ma nic. Plaża, las, spokój, cisza, natura. Coś pięknego. Jesteśmy na wysokości Niemirowa i przed nami ukazał się sławetny płot. No, za nim zasieki, kamery. I z drugiej strony widzę, też się kończy. Zaczyna się chyba normalność. Ciekawe. Dotarliśmy do Niemirowa. Jak widzieliście, mijaliśmy już właśnie tą granicę, płot. Więc no, wygląda to ciekawie. Rozmawialiśmy też z lokalesem i mówi, że no, często ktoś się tam przedziera, grupki jakieś, prawda, ludzi z dalekich krain.
Więc tutaj grasują po okolicy. No tutaj w Niemirowie jesteśmy właśnie w fajnym miejscu. Namioty mamy rozbite przy takim, nie wiem, co to jest, jakiś drewniany taki, ciężko powiedzieć, nie wiem, nie wiem. Zaraz rozejrzę się za chwilę i popatrzę. Ale też jest tutaj taka wiatka, jak widzicie. Tutaj też taki grill, piec, piec grill. Tutaj też miejsce na ognisko. Właśnie wcześniej jak dobijaliśmy do brzegu, to byli tutaj taka grupka chłopaczków i palili sobie ognisko i wygaszali, ale nie wygasili do końca. Został żar, więc go sobie wykorzystam. Więc sobie łatwiutko rozpaliłem i szybciutko ognisko. Właśnie jak widzicie piekę mój kajakowy klasyk, czyli pudliszki fasolową. No i herbatkę zaraz przygotuję i sobie, prawda, odpoczniemy. Jest nieźle, chociaż no zajęło nam trochę więcej niż, niż liczyłem. I chyba popełniłem błąd w przeliczeniach kilometrówki, bo wydawało mi się, że ruszyliśmy z dwieście sześćdziesiątego piątego kilometra mniej więcej, a się okazuje, że mamy za sobą prawie sześćdziesiąt tam z tej, z tego dorzecza, jak startowaliśmy. Więc nie wiem. Jutro będziemy mieli pełen dzień, więc tak naprawdę zobaczymy, jak to wyjdzie. No ale pogoda jest prześliczna. Ja tu też będę w tym samym miejscu za, za miesiąc już, bo wiedzie tędy Green Velo, więc będę przejeżdżał, tylko jest tu przeprawa promowa, tylko nie widzę promu, więc zastanawiam się, w jaki sposób można się przeprawić na drugą stronę Bugu. No jeśli będę miał problem, to chyba jeszcze kawałek dalej też można się przeprawić. Więc muszę poczytać, jak to dokładnie jest z tymi przeprawami tutaj. Czy to jakaś łódka pływa, czy, czy co to tutaj dokładnie jest. Także czujemy troszeczkę w nogach, przepraszam, w rękach dzisiejszy dzień. No jest takie lekkie zmęczenie, ale fajnie, no. Pogoda dopisała, ręce już opalone, a nie mieliśmy takiej patelni konkretnej, więc będzie trochę ciężko płynąć, jak będzie patelnia. No ale zobaczymy, nie? O, widzę, że z narzędzi niestety, ale zostały same łyżki do, do opon. Reszta narzędzi skradziona, szkoda. No ale na taką wyprawę, jak ktoś będzie jechał Green Velo, to trzeba mieć przy sobie zestaw narzędzi, jakieś multitool. Także do zobaczenia rano, a ja idę jeść.